Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj, w ten piątkowy poranek, chciałbym zaprosić Was do listu apostoła Pawła do Filipian, do pierwszego rozdziału i żebyśmy przeczytali 27 werset. Apostoł Paweł napisał w tym wersecie tak. Niech życie wasze będzie godne Ewangelii Chrystusowej, abym czy przyjdę i ujrzę was, czy będę nieobecny, słyszał o was, że stoicie w jednym duchu, jednomyślnie walcząc z połem za wiarę Ewangelii. Inaczej mówiąc, apostoł Paweł, zwracając się do kościoła Filipi, napisał, że chce słyszeć, że kościół Filipi wydaje właściwe świadectwo, że żyje we właściwy sposób, godny Ewangelii, a więc, że w swoim codziennym życiu wydaje świadectwo tego, że są obywatelami Królestwa Bożego. Jednocześnie Paweł podkreśla tutaj jedną z ważnych cech Kościoła Jezusa Chrystusa – jedność ciała. Paweł chciał, żeby Kościół był jednego ducha, jednomyślnie walcząc z połem za wiarę Ewangelii. Inaczej mówiąc, walcząc ramię w ramię, idąc w tym samym kierunku, mając ten sam cel, aby głosili Ewangelię Jezusa Chrystusa. Dzisiaj również Bóg chce, żebyśmy w swoim codziennym życiu, we współczesnym świecie w większości dawali wyraz tego, kim jesteśmy poprzez nasz sposób życia. Sposób życia, który świadczy o tym, że jesteśmy obywatelami Królestwa Bożego. I chce, żeby Kościół był w jedności ducha, aby Kościół walczył ramię w ramię dla Ewangelii, aby jak najwięcej ludzi mogło usłyszeć dzisiaj Ewangelię. To jest nasze zadanie dzisiaj, abyśmy swoim życiem dawali świadectwo tego, kim jesteśmy i razem wspólnie walczyli za wiarę Ewangelii, dawając świadectwo Bożego działania, Bożej mocy w naszym życiu. Radości w Panu. Pozdrawiam, do usłyszenia w Słowie na dobry dzień w poniedziałek, a już dzisiaj tradycyjnie zapraszam Was na niedzielne nabożeństwo 10:30, ulica Farna 9 w Inowrocławiu. A ja w tym tygodniu, jak Pan Bóg pozwoli, będę miał przywilej dzielić się Bożym Słowem w Tarnowskich Górach w kościele Nowe Narodzenie o godzinie 11. Serdecznie zapraszam. Błogosławionego weekendu.